W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Co roku ta sama Ewangelia, co roku te same pokusy, o których czytamy. I co roku przekonujemy się, jak bardzo diabeł jest nudny. Bo od Adama i Ewy kusi cały czas tą samą pokusą. Czyli cały czas wmawia człowiekowi, że człowiek ma przestać być człowiekiem i stać się Bogiem, czyli ma zająć miejsce jemu nienależne i nawet nieprzystające do jego natury. Wszystkie te trzy pokusy, o których mówi nam święta Ewangelia, od których rozpoczyna publiczną działalność nasz Pan Jezus Chrystus, są przecież pokusami, które ewidentnie zawierają w sobie tę pierwszą. Jeśli zjecie ten owoc, będziecie jak On. Jeśli jesteś Synem Bożym, jesteś głodny, zamień te kamienie w chleb. To pierwsza pokusa, która równa się z tym, co święty Jan Apostoł pisze w swym liście o pożądliwościach tego świata. Pierwsza pożądliwość to pożądliwość ciała. A zatem trzeba zaspokajać potrzeby ciała. Nie tak jak Pan Bóg to nam daje w przykazaniach, nie w doskonałej, bezgrzesznej harmonii przed grzechem pierworodnym, ale według własnych zachcianek. Jesteś głodny, jedz. Druga pokusa to pożądliwość oczu, czyli czego? Pożądliwość widzenia cudów, znaków, pożądliwość, która wiąże się z emocjonalnym, powierzchownym przeżywaniem wiary, pożądliwość, która sprawia, że pragniemy dóbr duchowych dla nich samych, a nie dla dawcy, który jest źródłem owych dóbr. Pragniemy zatem tego wszystkiego, co duchowe, niezwykłe, tylko dla siebie. Pożądliwość oczu równa się pokusie: rzuć się z tej skały, pokaż cud, niech aniołowie cię wznoszą. Pragniemy cudów. Ciężko jest wierzyć skromnie, cicho i prosto. A święci, którzy mieli doświadczenia mistyczne, tym się zawsze charakteryzowali, że najchętniej by nikomu o nich nie mówili i najgłębiej jak tylko można ukryli je przed światem z pokory. Jakże przeciwna jest to u świętych postawa w obliczu diabelskiej pokusy, która mówi: pokaż, że jesteś Bogiem, ale tylko ludzkim oczom. Nie pokaż swej wiary, tej głębokiej, którą masz w sobie, ale pokaż to na zewnątrz. Bądź faryzeuszem, który stoi na rogach, rozrywa szaty, który ma posępny wyraz twarzy i który chce, żeby wszyscy wiedzieli, że pości.
I trzecia pokusa to pycha tego żywota, czyli wszystkie dobra tego świata i władza nad nimi. Władza, która smakuje najbardziej ze wszystkich pokus. Diabeł mówi, że ceną tej władzy jest oddanie mu pokłonu. I rzeczywiście tak jest. Zerwanie z drzewa owocu zakazanego było oddaniem pokłonu szatanowi. Było zrezygnowaniem z pójścia wolą Bożą na rzecz własnej woli, która tak naprawdę jest realizacją woli diabelskiej, jego planu potępienia. Tu mamy oddać pokłon, jakże często to czynimy, poprzez wchodzenie w kompromis z tym światem. Jakże często to czynią ludzie, którzy mogą dużo stracić. Wolą się nie wychylać. Wolą na chwilę zapomnieć, że są katolikami. Wolą przemilczeć pewne kwestie, żeby tylko nie stracić dóbr ziemskich. Czyli znowu Pan Bóg zszedł z piedestału po to, żeby tam miejsce zajął człowiek. Drodzy wierni, te diabelskie pokusy, które Pan Jezus doświadczył na pustyni po 40-dniowym poście, są pokusami, które każdy z nas doświadcza i dziś. I moglibyśmy zadać sobie proste pytanie, dlaczego Pan Bóg dopuszcza na nas pokusy? Dlaczego wiemy przecież ze świętej teologii, że to Pan Bóg, trzymając diabła na smyczy, pozwala mu kusić nas? Czy nie lepiej byłoby stworzyć świat, w którym żylibyśmy bez pokus, z naszą ludzką naturą? A jednak Pan Bóg dopuszcza pokusy z bardzo ważnego powodu. Bo drodzy wierni, by dostać się do szczęścia i raju, jakim jest niebo, trzeba dać dowód jednej tylko rzeczy, z której będziemy rozliczani, czyli trzeba dać dowód miłości. I zastanówcie się przez chwilę, chociaż przez chwilę, jak można Panu Bogu bardziej okazać miłość, jeśli nie zwyciężając własną pokusę, która na nas przychodzi. Czy jest jakikolwiek lepszy sposób? Można oddać cały majątek na Kościół i cieszyć się, że cię ksiądz pochwali. Można, drodzy wierni, całe swoje życie pomagać innym, samemu znajdując w tym zadowolenie w lustrze, patrząc na siebie ze spokojem, że dobrze czynię. Ale to wszystko jest niczym w porównaniu z momentem, w którym człowiek ma jakieś pragnienie wynikające z jego natury, to jest moje pragnienie, to jest pragnienie zabarwione grzechem, to jest pragnienie w złą stronę, ale to pragnienie da mi jakąś tam ziemską przyjemność i ja z tego rezygnuję. Czy to nie jest prawdziwa miłość? Ona właśnie tu się okazuje. Ona tutaj, drodzy wierni, jaśnieje, właśnie w tym miejscu.
Można by zatem powiedzieć bardzo prosto, że pokusy, których doświadczamy, są nam dane w prezencie po to, byśmy nauczyli się kochać i mieli jak kochać Boga, naszego Ojca w niebie, naszego Pana Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego, źródło wszelkiej miłości w nas. Rozumiecie, drodzy wierni, czyli bez pokus my bylibyśmy pozbawieni tej wielkiej szansy miłowania Pana Boga sami od siebie. Tak najbardziej jak tylko potrafimy, tak najszczerzej jak tylko umiemy. Zazwyczaj patrzymy na pokusę z niechęcią. Im bardziej rośnie w nas niechęć, tym szybciej jej ulegamy. Zachęcam was, byście popatrzyli w Wielkim Poście na pokusę jako czas i moment, w którym Pana Boga się miłuje. To naprawdę wiele zmienia i pozwala właściwie przeżywać pokusy. Kiedy człowiek dochodzi do takiego stanu, w którym zaczyna walczyć z pokusami dla miłości, wtedy świat go coraz mniej rozumie. Wtedy rzeczywiście rezygnuje z tego, co świat proponuje i wtedy wypełniają się w naszym życiu takie doniosłe słowa świętego Pawła, którymi dziś zakończona była lekcja. Bo ten, który zwycięża pokusę dla świata, jest zwodzicielem, ale przecież jest prawdomówny. Ten, który zwycięża pokusę dla świata, jest niezrozumiały, tajemniczy, ale tak naprawdę wygrywając z pokusą jest świadkiem i wszyscy czują, o co chodzi, i wszyscy intuicyjnie wiedzą, że tu jest prawda. Ten, kto zwycięża pokusę, no musi umierać każdego dnia, bo przecież rezygnuje z siebie, a przez to żyje inaczej i lepiej. Ten, kto zwycięża pokusę, jest tym, który jest karany i przez świat wyśmiany, a przecież nie jest przez to uśmiercany, a raczej dąży ku życiu. Ten, który zwycięża pokusę, namęczy się i umorduje, ale przecież gdy ją zwycięży, zamiast smutku rodzi się wesele. Ten, który zwycięża pokusę, nie ma za wiele, bo świat mu nie będzie płacił za jego świętość, ale przecież ma coś, czego świat nie ma i tak naprawdę nic nie mając, wszystko posiada. Obyśmy w tym Wielkim Poście dobrze nauczyli przeżywać się te pokusy nie na Wielki Post, ale na całe nasze życie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.